O proszę. No dobra, to nie bije. Jak fan, to nie bije.
<laughs>
Nie wie, nie zna dobre serce pana.
Hello?
Hello.
Siema.
Hello, siema.
Będzie ten staticzek?
No nie wiem, nie wiem. Potrzebujemy zapisów. Na razie zapisałem się sam.
No nie ma chętnych.
Wprost.
Co to za chłop? A co, kto to jedzie?
No czekaj.
O, Hila ma.
Ciekawe.
Cofnij sobie.
A,
O, uciekaj, nie zatrzymuj się.
Siema.
Siemano, siemano.
Siema.
Siemano.
Hila musimy zdjąć. Musimy się wyjebać od tego miecza, jak mamy coś w ogóle zrobić. Łapiesz tego medyka? O, a ten co?
mam jeszcze cooldown.
Oj, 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 on chce mnie zabić, niedobrze, on mnie dogoni. Zatrzymam buta.
No ten się wywalił od potworków, lol.
Za, we, weźmiesz, kurwa, go zatrzymasz? Healer jeszcze. Dawaj go. Healer już jest do wyjebania.
No, no mam wszystko na cooldownach. On dobiegnie kurwa do tego, do miasta, bo on chyba nie zaatakował.
Nie, nie dobiegnie. Znaczy, ma banitę, jak o to pytasz. Ma banitę, ziom. Pa.
Sekunda. Nie mam nic.
O, kurwa jebana, no. Dawaj go. osiem sekund. No bez kitu, że to ten sam typ, kurwa, przyszedł. No dobra, olej, to już nie ma sensu, kurwa. No nie, on teraz siadł na mnie.
Jestem.
Pierdolę.
Ja jebie, kurwa. Bie...
Te many zaraz kurwa nie będę miał.
Weź, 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 wycofaj, wycofaj.
Tak?
Poszedł to w chuj z nim, ja tu nie przeżyję tego.
No.
Miał być P K, nie, kurwa, bijemy się przez dziesięć minut.
Nie, nie mam many. Ja na
No.
Jezus Maria.
koniu, nie mam many.
Ja też, kurwa, idziemy stąd.
Witam nowych.